Mehtap Savasci pochodzi z tureckiej rodziny i urodził się w Niemczech. Pracuje w Departamencie Integracji Departamentu Imigracji w Kassel. W dniu 7 października 2014 roku zostaje porwana wcześnie rano w drodze do pracy. Sąsiedzi widzą walkę. Później zgłosiła chorobę na pocztę głosową kolegi. Jej starszy brat jest podejrzany o to, że ma coś wspólnego ze zniknięciem. Najpierw mieszka w Offenbach, potem przenosi się do Maintal. Policja znalazła obciążające dowody na temat jego furgonetki. Został aresztowany 14 października. Policja wciąż szukała Mehtapu. 7 listopada znajduje się jej ciało pochowane w ogrodzie działkowym w Wiesbaden, który znajdował się za pośrednictwem danych z telefonu komórkowego jej brata. Brat jest w areszcie i milczy. W październiku 2015 roku Mehmet zostanie skazany przez sąd rejonowy w Kassel na dożywotnie więzienie za morderstwo. Sąd uznaje za motyw, że ofiara nie zastosowała się do poglądów sprawcy na temat rodziny i szacunku. Obrona przyznała, że był zamieszany w morderstwo, ale dowody były zbyt słabe, by je skazać. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.